Witam serdecznie. Długo się zbierałem do tego, żeby nagrać ten film. Bardzo mnie niepokoi to, co się teraz dzieje. Najbardziej niepokoi mnie to, że nikt już nie patrzy w stronę Boga. Każdy szuka realizmu i jakichś dowodów na to, co się dzieje wokół. W najbliższych czasach będzie tak, że ludzie będą zwodzeni. Będzie im pokazywany piękny obraz świata, który ma tak naprawdę inne przeznaczenie. Bóg, który stworzył to wszystko, co nas otacza, to, co widzimy i to, czego nie widzimy, jest pełen miłości. Miejmy go w sercu i tyle. Nie musimy nic wiedzieć tak naprawdę, nic rozumieć. Wystarczy, że usuniemy z serca niepokój i zastąpimy go zaufaniem do Pana. Był czas, kiedy też nie bardzo wiedziałem, w co wierzyć. Przedstawiono mi naprawdę obraz sytuacji, który de facto mógłby mieć odzwierciedlenie w rzeczywistości, gdyby nie to, że my jako ludzie jesteśmy manipulowani i zwodzeni. Nie wiem czemu, ale każdy z nas powinien być, jakby to powiedzieć, każdy z nas, czyli na przykład ty, który tego teraz słuchasz, jesteś mistrzem swojego życia i to, co odbierasz, ma bardzo istotne znaczenie. Jak to rozumiesz, jak to przyjmujesz. Więc oglądając filmiki na temat spiskowych teorii albo obcych cywilizacji, albo kogokolwiek, większość tych ludzi po prostu próbuje narzucać swoją wiedzę i wprowadzać niepokój w serca. Być może robią to nieświadomie. Po prostu widząc to, co się dzieje wokół, chciałbym tylko ostrzec, żebyśmy zawsze byli sobą, zawsze nie wierzyli we wszystko, co zobaczymy, co usłyszymy, nawet jeżeli byłoby to rozwiązanie wszystkich naszych odpowiedzi. Bóg jest jeden i On się nigdy nie ujawnia. To jest nasz test. Nasze życie jest naszym testem. I jakkolwiek, na jakimkolwiek poziomie byśmy nie byli, to jest test. I wszystko, co czujesz w swoim sercu, ma ogromne znaczenie. Jeżeli czujesz niepokój, czujesz złość, strach, Spróbuj pomyśleć o czymś miłym. Mnie osobiście pomaga wizualizacja Jego miłości, że nawet jeżeli całe życie miałem zepsute, to i tak wiem, że miało to jakiś cel. Więc tak naprawdę, jeżeli nie wierzysz w Boga, nie masz do tego wcale przymusu, żeby w Niego wierzyć. Tylko nie wierz we wszystko, co zobaczysz w internecie, co zobaczysz w mediach. Tylko polegaj na własnym rozumieniu. Na własnym zrozumieniu. Nie szukaj odpowiedzi czy czymkolwiek innym. Nie chodzi o jednostki kompletnie. Nie chodzi o to, żeby za jednostką dążyć ślepo, autorytarnie. Wchodzimy w nową erę. Każdy z nas będzie mógł rozwijać własne możliwości, własny sposób myślenia, rozumowania świata. Z własnej autopsji, z własnego doświadczenia wiem, że szukając odpowiedzi w źródłach jakichś typu właśnie YouTube albo na forach, to nic nie da kompletnie. I tak nie zrozumiemy tego, co nas otacza. Wiedza nie jest uniwersalna. To jest doświadczenie, które sprawia, że jesteśmy ludźmi. Każdy z nas jest indywidualnie wyjątkowy. Więc szukanie na przykład odpowiedzi w kręcących nas pytaniach i tak znajdziemy kolejne pytania, kolejne niezrozumienie. Ta niepewność, która będzie w nas, będzie nas po prostu zjadać powolutku. Niepewność i strach to jest największy wróg człowieka. I nikt nam nie może go zasiać, tylko my sami możemy to zrobić. Więc najważniejsze są nasze uczucia. Tylko w waszym życiu jest to ważne. Dążysz do oświecenia? Przestań, bo czym bliżej będziesz chciał podejść, tym bardziej to oświecenie się będzie od ciebie oddalać. To jest pułapka na ludzi, którzy są trochę wyżej, na wyższym poziomie. Nie ma opcji, żeby do tego dojść. Nie ma, bo w pewnym momencie dostaniesz do głowy szaleństwo, depresja, niezrozumienie. To jest coś, co każdego spotyka na tej drodze. To jest pułapka po prostu. Schodząc z tej drogi, uświadamiasz sobie, no przecież to jest takie proste, to jest wszystko na wyciągnięcie ręki mam, a ja tak cierpiałem przez tyle lat. My mamy to rozumienie w sobie.
Tylko trzeba mieć świadomość tego, że trzeba kochać i usuwać z siebie wszelkie złe emocje typu złość, niepewność, strach i zastąpić je czymś. Jesteśmy inteligentnymi istotami, które potrafią sobie radzić z własnymi emocjami. Tylko wszystko zależy od was. Najbliższy czas będzie największym testem dla nas wszystkich. Będzie pokazane nam, że wszystko, co wierzyliśmy, było kłamstwem i bzdurą. Ale to nie jest ważne, że ktoś nas okłamał, bo to jest jego problem. My mamy uczucia i każdy z nas powinien to pielęgnować w sobie. To miłość, radość, wszystkie te pozytywne uczucie dla nas, które są, dzięki którym jesteśmy tak bardzo wyjątkowi. Jak zrobicie, to już jest wasza decyzja. Tylko proszę, nie zapominajcie o Bogu, o źródle, z którego wszyscy pochodzimy. Źródło miłości, które zostawiło w nas właśnie tą boską cząstkę, która nas tak różni od wszystkich innych istot. Czy cywilizacji, czy jak zwał, jak zwał. No. Najbliższy czas będzie największym testem dla nas. Kierujmy się miłością, współczuciem, tolerancją, szacunkiem, a nie dzielmy się na poglądy i ideologie. To były czasy, które nie wrócą. Byliśmy manipulowani 14 tysięcy lat. To się skończyło. Teraz jest wiek, gdzie każdy będzie dochodził do tego wszystkiego sam. Bez konieczności dążenia ślepo z autorytetem. Boli mnie to, że niektórzy ludzie są na tak wysokim poziomie, a są tak zmanipulowani, że jedyne co czują w sercu to niepewność, strach przed nieznanym. To trzeba wyrzucić z siebie po prostu i zająć się tym, co już mamy, czyli kochaniem, miłością, wszystkim tym, co pochodzi od źródła. My możemy stać się źródłem. Pewnie tak będzie, że wszyscy na samym końcu, tak jak było na początku, tak będzie na końcu, że będziemy wszyscy tym samym, jednym, jednością. Wrócimy w końcu wszyscy do źródła, bez wyjątku. Jak zrobicie, jak chcecie. Ja życzę wam wszystkim jak najlepiej. Proszę pamiętać o tym, że wszystko, czego szukacie, już macie w sobie. Nie trzeba nigdzie chodzić, niczego szukać. I wszystko, co zobaczycie w następnych miesiącach, będzie miało na celu zburzenie twojej wiary, ale po to, żebyś na tych gruzach mógł wybudować coś pięknego, ale sam. Nie, że znowu ktoś będzie gadał, a miliony za nim pójdą. To jest bez sensu, tak już było i to się nie sprawdziło po prostu.
Każdy z nas może być tym Zaratustrą, tym Chrystusem, tym Hare Krishną, Buddą i tak dalej. Każdy z nas, bo urodzimy się ludźmi i ludźmi umieramy, tak jak to było właśnie z tymi wielkimi ludźmi, których zapamiętaliśmy. Nikt z nich nie chciał być zapamiętany, chciał tylko przekazać coś, co się dowiedział, bo to jest piękna rzecz. To jest naprawdę piękna rzecz. I życzę wam tego. Powodzenia.